Witam, dzisiaj przedstawię Wam historię pod tytułem Smok Wawelski – Historia prawdziwa. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, nad potężną rzeką Wisłą wyrósł gród, którym rządził król Krak. Był to władca niezwykle mądry i roztropny. Dbał o swoich poddanych, a ci miłowali go tak bardzo, że na jego cześć miasto nazywali Krakowem. Miasto rozwijało się, a jego mieszkańcy bogacili. Sława o bogactwach Krakowa docierała coraz dalej i dalej. Przybywali do niego kupcy z całego świata, a także wielcy podróżnicy. O Krakowie poeci pisali wiersze, a trubadurzy śpiewali pieśni. Aż pewnego dnia właśnie ta sława stała się przyczyną zguby miasta. Był zupełnie zwyczajny targowy dzień, gdy nagle na niebie nad Krakowem pojawił się złowieszczy kształt. Ludzie z początku nie wiedzieli, co się dzieje, ale w pewnym momencie ktoś rozpoznał w nim smoka. Wszyscy zaczęli krzyczeć i w panice rozbiegać się do domów. Smok przybył z dalekiego kraju za morzem, zwabiony opowieściami o bogactwach ukrytych w skarbcu króla Kraka. Krążył teraz nad miastem, siejąc strach i spustoszenie, aż w końcu wylądował i ukrył się w pieczarze pod wzgórzem zamkowym. Od tej pory na mieszkańców Krakowa padł blady strach. Smok był bestią niezwykle żarłoczną i już wkrótce zaczął porywać z pastwisk kozy, owce, a później nawet konie i krowy. Ciągle mu jednak było mało. Z dnia na dzień smok stawał się bardziej żarłoczny i zachłanny. Nie minął nawet miesiąc od jego przybycia i smok zaczął porywać też młode dziewczęta. Tego było już za wiele. Król Krak wezwał do siebie wszystkich swoich najdzielniejszych rycerzy i oznajmił im, że ten, który zabije smoka, otrzyma w nagrodę połowę królestwa oraz rękę pięknej księżniczki Wandy, jedynej córki króla Kraka. Rycerze ochoczo wyruszyli na spotkanie z bestią. Każdy chciał zdobyć królestwo oraz piękną żonę. Uzbroili się w zbroje, tarcze i miecze, ale nic to nie dało w walce ze smokiem. Każdy, kto stanął mu na drodze, ginął w jego paszczy.
Wkrótce wzgórze wawelskie bielało od kości śmiałków, którzy polegli spaleni smoczym ogniem i rozszarpani smoczymi kłami i pazurami. Zrozpaczony król Krak całkiem posiwiał i w kilka dni postarzał się o wiele lat. Aż pewnego dnia w zamku zjawił się miejscowy szewczyk imieniem Skuba. Oznajmił on królowi i jego doradcom, że wie, jak zabić smoka. Wszyscy dworzanie go wyśmiali. Król jednak kazał mu podejść bliżej i wyjawić, jak też zamierza to zrobić. Szewczyk nie chciał jednak zdradzić swojego planu, nawet królowi. Poprosił jedynie o owczą skórę i worek siarki. Król kazał spełnić jego prośbę. Szewczyk odszedł, ale zapowiedział, że wkrótce wróci. Tej nocy szewczyk Skuba zamknął się w swoim warsztacie. Pracował całą noc, a nad ranem miał gotową kukłę owcy wypchaną siarką i trocinami. Zanim jeszcze wstało słońce, zaniósł ją pod pieczarę, w której mieszkał smok. Gdy smok się obudził, zobaczył przed wejściem do swojej jaskini dorodną, tłustą owieczkę. To będzie pyszne śniadanie, pomyślał i od razu połknął owcę w całości. Wszystkiemu przyglądał się schowany w krzakach szewczyk Skuba. Po chwili smok poczuł okropne pieczenie w brzuchu. Czuł się tak, jakby ktoś wypalał mu wnętrzności. Pobiegł do pobliskiej rzeki i zaczął pić, pić i pić. Siarka jednak paliła go coraz mocniej. Nic nie pomagało, a brzuch smoka pęczniał od wielkiej ilości wypitej wody. Smok jednak nie przestawał pić i w końcu pękł. Wtedy szewczyk Skuba wyskoczył ze swojej kryjówki. Zdjął ze smoka skórę i z najładniejszego kawałka uszył parę ślicznych bucików dla księżniczki Wandy. Z takim prezentem udał się do króla Kraka. Gdy tylko o wszystkim dowiedzieli się mieszkańcy Krakowa, urządzono wielką ucztę, która trwała 7 dni i 7 nocy. Szewczyk Skuba ożenił się z księżniczką Wandą, a Kraków stał się na powrót miastem pięknym i bezpiecznym, do którego przybywali goście z najdalszych zakątków świata. Koniec.